Dzień dobry. Jestem na polu stacji oceny odmian Coboru Śrem Wójtostwo. Za mną pracuje opryskiwacz. Przygotowujemy plantację pod uprawę kukurydzy. Obecnie na polu znajdują się resztki po przedplonie. Oprysk wykonujemy przy użyciu preparatu AzotoPower i FosfoPower. Następnie jeszcze dzisiaj wjedzie na pole talerzówka. Wszystko zostanie przemieszane, zatem składnik będzie bardzo dobrze wprowadzony do gleby. Preparat AzotoPower zastosowany w tej chwili na, na polu jest preparatem doglebowym. Składa się z czterech szczepów bakterii, pozwala ograniczyć nawożenie mineralne azotowe o czterdzieści kilogramów oraz optymalizuje koszty. Drugi preparat, który tu zasto-, zastosowaliśmy, to FosfoPower. Składa się on aż z siedmiu szczepów bakterii. Pozwala ograniczyć nawożenie mineralne fosforowe o czterdzieści kilogramów czystego składnika oraz pozwala na udostępnianie składnika pokarmowego niedostępnego dla roślin z gleby.